Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam przepis na karczek pieczony w rękawie. Błyskawiczny przepis, ale niezwykle smaczny. Zapraszam. Wprzódy musimy zamarynować nasze mięso, a zatem około 2 łyżek kolendry. Kolendrę troszkę ugniatamy,
Pytanie, bardzo przyjemny panie.
aby te ziarenka rozdrobnić. Można to zrobić butelką. Wtedy nadadzą one wspaniałego aromatu mięsu.
Pytanie,
Troszkę oliwy, naszej marynaty.
tata może znowu na
Musztarda. Musztarda, jedna łyżka. Nie za dużo. Dla balansu smakowego miód.
Jak najbardziej wszystko.
Nie za dużo, bo to nie ma być karkówka miodowa. Również około jednej łyżki. I reszta przypraw. A zatem majeranek. Majeranku nie żałujemy. Dajemy go sporo.
Dobra,
To będzie gwóźdź programu. Zatem 2-3 łyżki. Papryka również świetnie się zda. Tutaj również będzie przewodzić w smakach. Odcinamy. Otwieramy paprykę, oczywiście słodka, ale za chwilę dodam również paprykę ostrą.
To już nie ma
Jak mi się uda otworzyć. Wszystko dzieje się na żywo.
No.
Jest, otwarłem.
Ciągle tak sobie
Sporo tej papryki, około 2 łyżek.
nie? Taka się
Co tam jeszcze? Pieprz, pieprz czarny mielony.
patrzę na zegarek, jest 5:45. W sumie to jest 1 dobry.
Zależy, czy wolicie bardziej ostre mięso, czy mniej.
Pierwszą listę
Ja to wyrównam ten balans pieprzowy, chili w proszku,
czasu, że wstaję, prawda? Idę sobie tam poleżę chwilę położę.
pół łyżeczki i dla kwasu odrobinę soku z cytryny.
Nie jest nawet, że jak się lekko rozbudzę, to nie, że ja zasnę, bo jestem tak zaspany, tylko potulam się chwilę, wstaję, okej.
Nie za dużo. To ma być jakiś piąty smak dopiero.
Wstaję właściwie.
Ok, mamy zrobioną marynatę. Jeszcze dolewam troszkę oliwy. I oczywiście, o czym nie zapominam, o soli.
Budzę się 5:45 i myślę, a
Karkówka bardzo lubi sól. Zatem jedna łyżka. I mieszamy naszą marynatę. Jeszcze troszkę oliwy.
Staram się trzymać tego rytmu.
Zaczynam najciekawszą rzecz, gdyż jest to po prostu marynowanie. Cała nasza pasta ląduje na karkówce i ładnie otaczamy nasze mięso przygotowaną pastą. Oczywiście najlepiej zostawić mięso w tej marynacie na całą noc. Wtedy przejdzie wspaniale tymi smakami, aromatami. Ale również 3 godziny będą ok. Ale tak jak mówię, jak robicie to na niedzielę, to w sobotę wieczorem spokojnie można zrobić taką karkówkę. I teraz gwóźdź programu. Robimy niewielkie nacięcia, 4-5 ząbków czosnku pokrojonych w mniejsze ząbki i wciskamy do środka. To jest właśnie ten sekret dobrej karkówki, czyli czosnek. W niewielkich odstępach od siebie, z dwóch stron wbijamy ząbki czosnku. Zaczynamy zabawę z rękawem, zatem dwie średnie cebule pokrojone w piórka rozkładamy na spodzie. Będzie to jakby poduszka dla naszego karczku. Rozkładamy równomiernie. Z tej cebuli powstanie również wspaniały sos. A to ten nasz karczek. Ostrożnie, aby wszystkiego nie pobrudzić. Spoczął już. <clears throat> Możemy dodać również naszą marynatę. Pozostałość po marynacie. I oczywiście troszkę czerwonego wina dla utrzymania sosu. Nie za dużo, bo jeszcze karkówka puści sok. I musimy teraz to związać. Jedna strona związana, czas na drugą. Robimy to dość ciasno, aby tutaj za dużo powietrza nie było. Bierzemy klips i związujemy naszą paczkę dość ciasno, aby powietrze nie uciekało z dwóch stron. I wkładamy do pieca 180 stopni termoobieg. Ile pieczemy? 1 kg 1 godzina, 2 kg 2 godziny, taki przelicznik. 10 minut przed końcem nacinamy nasz worek, uwaga, żeby się nie poparzyć. I otwieramy naszą pyszną karkóweczkę, aby nabrała teraz koloru. W środku już jest gotowa, czas na kolor zewnętrzny.
I pakujemy na 15 minut. Grill górny. Sos przecedziłem przez sitko, czas wlać trochę zaprawy, woda z mąką, aby go zagęścić. Zalewam po niewielkiej ilości, sprawdzając i uzyskując konsystencję taką, jaką chcemy. Można również zrobić zasmażkę, najlepiej drugiego stopnia, jest to ciemny sos. Mieszamy, aby nie porobiły się grudki. Jeszcze troszkę. Już powstaje powoli konsystencja taką, jaką chcemy uzyskać, czyli dość gęsta, aczkolwiek nie jak kisiel. Oto gotowa karkówka polana sosem. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko ją pałaszować. Smacznego!